Firma Steinhof w ramach kolejnej decyzji o wsparciu zainwestuje kwotę ponad trzynastu milionów pięciuset tysięcy złotych. Dzięki uldze podatkowej w Polskiej Strefie Inwestycji oszczędzi w ten sposób sześć milionów siedemset pięćdziesiąt tysięcy złotych.
Firma Steinhof od ponad sześćdziesięciu pięciu lat produkuje haki holownicze i klocki hamulcowe. Ostatnia decyzja o wsparciu odnosi się do produkcji haków holowniczych. Rozwijamy naszą produkcję. Obecnie posiadamy już dwa zakłady produkcyjne, z których jeden jest już nowoczesny, w których pracują roboty, linia jest w większości automatyczna. No i liczymy na więcej, liczymy, że, że będziemy się polepszać, że będziemy się bardziej rozwijać, rozbudowywać.
Myślę, że Polska Strefa Inwestycji zachęca na przykładzie firmy Steinhof, zachęca do tego, żeby w prosty sposób uzyskać wsparcie do inwestycji w ramach ulgi podatkowej, bo to, to jest ważne. Słyszymy od przedsiębiorców, że właśnie prosty mechanizm tego wsparcia, pomoc ekspertów Krakowskiego Parku Technologicznego, bo to jest bardzo ważne też, żeby ten kontakt, jak to pani prezes pięknie nazwała, rodzinny, był zachowany. To myślę też pomaga bardzo przy procedurze uzyskania decyzji o wsparciu.
Dzięki kolejnej decyzji o wsparciu jesteśmy w stanie jeszcze więcej inwestować. Kupujemy nowe maszyny, rozbudowujemy naszą halę produkcyjną, która również powstała dzięki, dzięki pomocy i wsparciu K P T. Będziemy się rozwijać, automatyzujemy produkcję, kupujemy roboty, które znacznie usprawnią naszą produkcję. Ja jestem wielkim fanem Polskiej Strefy Inwestycji. Mamy doświadczenie z różnymi innymi projektami, programami i możemy śmiało powiedzieć, że jest to najbardziej przyjazna forma pomocy.
Przykład firmy Steinhof pokazuje, że decyzje o wsparciu wydawane w Polskiej Strefie Inwestycji to wieloetapowe inwestycje i związanie się z Krakowskim Parkiem Technologicznym na wiele lat. Widać rozwój firmy Steinhof poprzez kolejne decyzje o wsparciu. W ubiegłym roku udało się zainwestować i rozbudować znacząco moce produkcyjne, a już w tym roku zapotrzebowanie, a także zaawansowanie technologiczne w firmie pozwala patrzeć z optymizmem na kolejne inwestycje i kolejne decyzje o wsparciu. Co ciekawe, zaawansowanie technologiczne, automatyzacja, robotyzacja produkcji w tej firmie pozwoliła w ubiegłym miesiącu zorganizować spotkanie w ramach Digital Innovation Hub E D I H U, który działa w ramach Krakowskiego Parku Technologicznego. To pozwoliło firmom z regionu zapoznać się z najnowszymi rozwiązaniami technologicznymi właśnie w firmie Steinhof. Cieszymy się, że wiele z tych rozwiązań zostało zaimplementowanych w firmie dzięki wsparciu Polskiej Strefy Inwestycji.